Podstawą pielęgnacji poza antyoksydacją i ochroną UV jest bariera hydrolipidowa, a jej fundamentem jest zdrowy mikrobiom, czyli bakterie, wirusy i grzyby, które naturalnie znajdują się na naszej skórze i są swojego rodzaju zbroją, która chroni nas przed niechcianymi gośćmi z zewnątrz. Wszelkie jej odchylenia od normy, np. poprzez zbyt agresywne traktowanie skóry, objawiają się reakcjami alergicznymi, podrażnieniem, wypryskami, a nawet konkretnymi dermatozami. Dlatego zdrowy mikrobiom jest tak ważny, a zadbamy o niego, dostarczając swojej skórze pro, pre, post bądź synbiotyków i jako innowacja biofermentów. Są to rośliny poddane fermentacji bakteriami Lactobacillus. Ten proces sprawia, że zwykły ekstrakt staje się biodostępny, a więc łatwiej przyswajalny przez skórę oraz znacznie bardziej aktywny. Niemniej każda forma biotyków będzie dobra i powinny zwłaszcza po nią sięgnąć cery problematyczne, dojrzałe, z zaburzoną barierą hydrolipidową i te, które chcą po prostu o nią dobrze dbać. Najbardziej intuicyjna będzie forma toniku.